A więc widzowie, pora rozpocząć wojny zamków. A żeby móc to rozpocząć, potrzebujemy no nic innego jak po prostu zamek. Więc dzisiaj zajmiemy się zbudowaniem zamku. Nie wiem czy cały, bo wydaje mi się, że może nam braknąć lekko czasu, ale postaramy się zrobić przynajmniej zarys. Jest to w końcu pierwszy dzień budowy tego zamku. Mamy już przygotowane itemy, poprosiłem Weronikę i poprosiłem Tosię o to, żeby przygotowały jak najwięcej bloków i ponoć przygotowały. Ja z tego co widzę, mówiłem, żeby tam gdzieś zostawiły. O, tutaj stąd akurat nie widać, ale tam jest skrzynka, w której ponoć są itemy. I jest całkiem wyrównany teren i w tamtym miejscu będziemy mieli mega fajny zamek. Oczywiście zamek dziewczyn. Po tej stronie powstanie ten biedacki zamek chłopaków. Oczywiście mówię tak dlatego, że jestem w drużynie dziewczyn, <laughs> ale wolałbym być w drużynie chłopaków, ale nieważne. To jakby pogodziłem się z tym, że jestem w drużynie dziewczyn i totalnie mi to nie przeszkadza. Bawię się tutaj nawet całkiem dobrze. Nawet fajnie, że mogę być w końcu przeciwko Dave'owi. A też przeciwko Dave'owi jestem na serwerze kidowice kropka p l, ponieważ tam są dwie skrzynki. Skrzynka moja i skrzynka Dave'a, w której rywalizujemy. Wiecie co? Pójdźmy zobaczyć, jak wygląda sytuacja. Czy w tym momencie wygrywam z Dave'em, czy może jednak przegrywam. No więc zobaczmy, jak to tu wygląda. Moja skrzynka i skrzynka Dave'a. Moich otworzono dziewięćset siedemdziesiąt. Ej, brakuje nam tak mało do tysiąca. I Dave'a, dobra, <laughs> dziewięćset czterdzieści. Ej, dobra, to idzie tak na równi, że to jest głowa mała, nie? Ja wam powiem, widzowie, tak. Zachęcam was do otwierania oczywiście obu skrzynek, tak żebyśmy z jednej i z drugiej strony zobaczyli w końcu ten tysiąc. Ale proszę, zróbcie to szybciej u mnie, błagam, bo będę miał takie fajne wyróżnienie. Ale żeby nie było, że jestem takim chamem, uwaga. Premium, yy, tu sobie wpisujemy, wejdę sobie do Dave'a, bo widzę, że mu brakuje jednego do tego, żeby mieć równo dziewięćset czterdzieści. Kupię sobie też jego skrzyneczkę, żeby nie było, że jestem takim, wiecie, takim, takim totalnym chamem, niewdzięcznikiem. Czekajcie, co ja dobrze, co ja wybieram? Czekajcie, czekajcie, bo już się pomyliłem. One block, tu skrzynki, klucz, klucz Dave'a, okej, klucz Dave'a, pyk. Kupujemy sobie, mamy jeden klucz Dave'a, tak żeby było dziewięćset czterdzieści, pyk, otwórzmy sobie. Co dostałem? Yy, co ja dostałem? Ej, nawet nie wiem, co dostałem. Wylosow-, yy, Szczypson wylosował ze skrzyni Dave'a sto milionów, sto milionów wylosowałem i mamy dziewięćset czterdzieści u Dave'a, więc żeby nie było, że jestem takim chamem, prostakiem, który tutaj tylko was namawia do mojego. Kupiłem również Dave'a skrzynkę, ale wy, wy nie bądźcie tacy jak ja i kupcie moją tylko, dobra, dzięki. Ej, dobra, mam pomysł. Napiszę na czacie, że nagrywam odcinek i poproszę teraz o to, żeby otworzyli moją skrzynkę i zobaczymy, może uda nam się teraz wbić ten tysiąc. Ej, nagrywam film, weźcie, otwórzcie trzydzieści moich skrzynek, <laughs> żebym miał na filmie jeden k skrzynek. <laughs> O, dobra, zobaczymy, zobaczymy co, co odpiszą, zobaczymy co odpiszą, znaczy co odpiszą, czy w ogóle ktokolwiek coś kupi i tak dalej. Byłoby miło, byłoby, byłoby miło bardzo, byłoby miło. Dobra, poczekajmy, zobaczymy co, co zrobią. O, tu jakiś Bobik kropka p l ma moją klatę, ej, elegancko. Ja nie mam niestety nic z mojej skrzynki, ale ja tych skrzynek za wiele nie otworzyłem, ale za niedługo będę ich otwierać yy, więcej, Zobaczy, zobaczycie, będę, będę, będę otwierać ich więcej, bo em, chciałbym nagrać taki jeden film, ale zobaczycie za niedługo. Dobra, no widzowie, nikt nie chce kupić mojej skrzynki niestety, bardzo mi smutno. No ale dobra, no w takim razie ja nie będę tutaj dłużej czekać, muszę lecieć nagrywać dalej odcinek, bo mnie czas goni, ale wy wbijajcie i otwierajcie te skrzynki, bo aktualnie póki mnie tutaj widzę, to widzicie, wszyscy mnie biją, nikt nie chce skrzynki kupić.
Smutno. O, jest jakaś skrzynka jedna otwarta! Dobra, Bobik kropka p l! Bobik kropka p l, pozdrawiam serdecznie! Dzięki wielkie za jedną moją skrzynkę otworzoną. No i mamy bardzo fajnie. Lecimy, e, wracamy na Kidowice. No dobra, jesteśmy z powrotem. Pora się zająć tym, żeby zbudować w końcu ten zamek. Mamy litrę, mamy litrę, więc lecimy w dół. O, tu już się cały świat ładuje, bo ledwo co tutaj wbiłem. Ale słuchajcie, mamy tutaj miejsce na... O, ale lag, ale lag, ale lag, miałem laga, bo musiało się to wszystko załadować. Dobra, mamy tutaj, jak widzicie, miejsce na nasz zamek i uwaga... Dobra, <laughs> jest dużo itemów. Jest dużo itemów, bardzo dużo, więc to nam powinno w miarę wystarczyć. No i plan jest bardzo prosty, słuchajcie, ja wam pokażę jeszcze tak. Polećmy sobie tutaj do góry. Jak widzicie, tu zrobimy tak, pyk. Tu chcę zrobić, żeby mur szedł w tą, tak, w ten sposób, tutaj po tej krawędzi całkowicie, yy, więc będziemy musieli zacząć od tego, żeby po prostu wyznaczyć tutaj jakiś fragment. I robimy tak. Pattern, który sobie wymyśliłem, to jest yy, coś takiego, żeby było na zmianę. Pyk, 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 pyk. Tak będzie fajnie wyglądać ten mur, mi się wydaje. I musimy zrobić po prostu taką ob, ob, obwód taki, taki, o, za dużo tutaj trzeba zrobić, tu musi być taka jedna przerwa, żeby dało się tu mniej więcej chodzić jeszcze przed tym murem. Dobra, coś takiego. Tu i teraz jakoś może tu. Zrobimy tak, tak. Coś takiego, wiecie o co chodzi. O nie, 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 tu się pomyliłem. Coś, coś w tym stylu, ale to, to mega żmudna robota i to trzeba zrobić dookoła, podnieść to do góry. Ja nie mogę, to zajmie naprawdę wieki. Więc dajcie mi chwilę, ja po prostu e, zrobię sobie najpierw ten, tą, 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 ten obwód cały i zaraz do was wrócę, zobaczycie, jak będzie wyglądać kształt tej całej, em, tej, tego, tego całego zamku. Dobra widzowie, tak to wygląda na dany moment, jak widzicie. Tutaj zrobiłem sobie taki jakby podwójny mur, tak żeby dało się jeszcze w tym murze chodzić, coś takiego, czyli zrobiłem jakby dwie warstwy. Tu wyznaczyłem jedną wieżę, która powstanie, tam, wyzna-, tam jest wyznaczona druga wieża i tam jest wyznaczona trzecia wieża. I myślę jeszcze nad wieżą w tym miejscu, ale to jeszcze zobaczymy, ewentualnie może zamiast tu wieża, może tu wieża? Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Nie mam na razie na to tak konkretnego planu jeszcze, ale jak widzicie, tak to tutaj wygląda i tutaj też jest jakaś taka wieża. No nie wiem, nie wiem, to dobra, pokażę wam, jak to wygląda z góry może, żebyście mniej więcej mogli zobaczyć, jaka jest wizja na tą całą... na ten cały zamek. No ta wizja póki co się tak naprawdę jeszcze kreuje, ale o, wygląda to mniej więcej tak. I tam jest brama wejściowa, która będzie do tego zamku, czyli tam będzie się wchodzić, tu będziemy mieli taki plac, tu będziemy mieli jedną wieżę, tam będzie druga wieża i tu będzie taka trzecia wieża. Ta będzie mała, ta będzie średnia, a ta będzie wielka po prostu. Coś, co tak to widzę, że będzie taka większa, średnia i tutaj mniejsza. Mm. No i gdzieś będzie trzeba jeszcze armaty ulokować. Ja nie wiem dokładnie, w którym miejscu zbuduję deyv zamek, czy to będzie tutaj, czy to będzie tutaj, ale jeżeli to będzie tutaj, to będę musiał jakoś zbudować tam armatę, która, albo tam armatę, która będzie walić tu, albo jeżeli on zbuduje tutaj, to będę mógł wtedy zrobić tam armatę, która będzie na wprost po prostu bić. No to wszystko zależy od tego, gdzie deyv dokładnie zbuduje tą swoją, tą, ten swój zamek, bo nad tym nie mam kontroli, to on musi zdecydować, gdzie on to zacznie robić. No a my mamy tutaj to w ten sposób zrobione. No mi się podoba w sumie, nie? No teraz jedyne co, to trzeba podnieść te mury do góry i trzeba zbudować te wieże, więc jejku, to zajmie, to zajmie masę czasu, ale...
Ojo, no, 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 no nic, no nie będę was zanudzać tym, bo to po prostu zajmie mega dużo czasu i jest to taka mega żmudna robota, tym bardziej, że nie jest to stawianie jakby ciągle tych samych bloków, tylko na zmianę, więc to jeszcze dodatkowo się dłuży, naprawdę to mi zajęło z pół godziny, żeby zrobić po prostu tą obramówkę, więc zanim zrobię tą do góry, to pewnie minie kilka godzin, więc widzimy się za kilka godzin. Dobra, widzowie, mamy... O, czekajcie, bo światło nie włączę. Mamy to! <laughs> Mamy to! Jest zamek zrobiony, przynajmniej, dobra, mury, mury i wieże są zrobione, okej? To mega żmudna robota, przysięgam, że jakby trwało to wieki, ale, ale tak to mniej więcej wygląda. Tutaj jedynie to mi się nie podoba, że nie wiem, czy to nie byłoby lepsze tak na wprost po prostu uciąć ten fragment, no ale e, już to zacząłem tak robić, więc to tak zostawiłem i na razie jest w ten sposób. Dobra, polećmy sobie na górę, na, na, tą, na tą wieżę największą. E, ona jest w środku jeszcze pusta całkowicie, ale oła, dobra, wygląda to tak. Jak widzicie, zamek prezentuje się no naprawdę w porządku, przynajmniej moim zdaniem, tak, tak wygląda naprawdę całkiem solidnie. Wydaje mi się, że że będzie lepszy niż zamek chłopaków, aczkolwiek yy, oni jeszcze swojego nie zbudowali, więc mają teraz jakby taki pogląd na to, co ja zrobiłem i mogą teraz jakby zrobić to jeszcze lepiej. No zobaczymy, czy zrobią to lepiej, czy zrobią to gorzej, to się wszystko tak naprawdę okaże, no ale póki co na tym, na tym momencie, że tak powiem, ustanęliśmy i nie wiem, co dalej zrobić. Myślę, że dalej potrzebowałbym już pomocy Weroniki i Tosi, więc będę po prostu czekać na nie, tak żeby może razem z nimi tutaj zrobić jakieś, no coś tam w środku pobudować, wiecie, żebyśmy mogli jakoś się, że tak powiem, z tym skonfrontować, bo ja to teraz buduję w momencie, w którym one są w szkole, więc, yy, więc po prostu no miałem na, na to czas, tak? One za bardzo nie mają na to czasu, z nimi się ciężej zgrać, więc po prostu ciężko nam czasem tak, żeby wspólnie to porobić, więc to zrobiłem sam, a po prostu z dziewczynami zrobię następne rzeczy, po prostu nie wiem jakie, ale, ale po prostu jak się, jak, będzie, jak się zgramy, to po prostu razem coś tu zbudujemy i może w środku jakoś to urządzimy, bo póki co jest pusto. No, ale wiecie co, ja jeszcze bym jedną rzecz chciał dzisiaj zrobić i zrobimy reakcję mojej siostry, bo wracam dzisiaj do domu rodzinnego, więc po prostu... Yy, wezmę wszystkie pliki, <laughs> które mam do, do, do tego filmu i po prostu widzimy się zaraz u mojej siostry w pokoju. Tosia, mamy problem.
Co?
Mamy problem.
No.
Nie jest dobrze. Bo wczoraj zbudowałem zamek.
No.
Dziewczyn. No i sprawdziłem sobie, co się dzieje teraz na serwerze, bo wtedy jeszcze nie było zamku chłopaków.
Jest?
Jest Jest zamek dziewczyn, jest zamek chłopaków.
Zamek?
Tylko że problem jest.
Jaki? Ja się już boję.
Zamek dziewczyn wygląda fatalnie przy zamku chłopaków. <laughs>
Ale jak? Czemu? Jak oni to zbudowali niby? To pewnie jakieś nie fair było.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Musimy odpalić twojego kompa i musisz to zobaczyć, bo ja zbudowałem zamek.
Czekaj, czekaj.
Ja zbudowałem zamek i chciałem ci go pokazać, żeby ci, prawda, pokazać, że jest fajny i tak dalej. I że za zapowiada się dobrze, po czym y, okazało się, że Szymon z Dawidem wybudowali coś lepszego.
Masakra, ale to jak ty to wybudowałeś?
No budowałem sam, bo ty i Weronika byłyście w szkole. I nie miałem pomocy, a Szymon wrócił szybciej do domu i...
Może nie jest aż tak źle.
No nie wiem, trzeba będzie coś zbudować, bo póki co mamy lipę straszną. Dobra, widzisz, jaki jest zamek postawiony? Weź się tam przeleć.
No dobra, jest. Dobry jest.
To jest tylko mur, który ja zrobiłem, tak? To miało być...
Ale no dobrze, ale nie, ale nie, na początek to jest dobre jakby.
No dobra, początek, tylko że my jutro mamy... No, do jutra mamy czas, żeby to zbudować, tak?
Co ty gadasz?
<laughs> No.
No to nie wiem, jakoś to trzeba zrobić. Tutaj jakiś mur jeszcze.
Będziemy musieli się spotkać, ja razem z tobą i Weroniką.
No.
I będziemy musieli zbudować, no bo patrz co, co chłopaki co zrobili, to jest coś niesamowitego, nie? Więcej pewnie zobaczycie na kanale Dave'a, więc za dużo wam nie chcę pokazywać tego zamku. Zobaczcie u Dave'a, jak on go budował, no ale wczoraj nagrywałem odcinek z tego, jak budowałem ten, ten zamek. Jakby później zrobiłem cięcie, żeby przyjechać tutaj do domu i pokazać tobie, żeby twoją reakcję zrobić. Po czym jak przyjechałem tutaj do domu wczoraj wieczorem, to, yy, to już widziałem, że tam coś budują, no i zbudowali, no.
Trochę lipa.
<laughs> No dobra, ale słuchaj, jaki plan? Masz jakiś pomysł, co możemy zrobić w zamku?
No. No właśnie nie wiem, co możemy tutaj zrobić. No na pewno, żeby można było wejść tutaj na górę, nie?
Musimy się w takim razie zgadać jutro. Ja z tobą i Weroniką. No i będziemy musieli jakoś stoczyć walkę z chłopakami, bo póki co jest, jest lipa, nie? Ale to wszystko, że ja budowałem to sam i tak mi to dużo czasu zajęło.
Jest lipa.
Ten pattern zrobienia różowy, biały, różowy, biały zajął tyle czasu, że była tragedia. Ale jakoś go zrobiłem w środku. Będzie wyglądać pewnie gorzej niż chłopaków.
Nie, będzie wyglądać lepiej. Trzeba tak sobie mówić.
Dobra, będzie wyglądać lepiej. Więc jutro musimy się zgadać i to lepiej zbudować. No a na dzień dzisiejszy... O, źle, źle to widzę, źle widzę te zamki, nie? Jesteśmy w trójkę, ale w sumie póki co byłem tylko ja sam. No dobra, jak będziesz ty i Weronika, może uda nam się to zrobić lepiej, nie?
No.
No zobaczymy. Widzimy się jutro.